Okej, tu mamy złe kwiaty. Okej, przepękamy to. Pozbieramy je. To się mogą przydać ludziska. Cholera wie do czego, ale się do czegoś mogą przydać. Okej, Chester, otwieraj dziób. Nie, to ci nie dam, dam ci to i to. Tak samo pajęczynkę i to, żeby sobie gniło. Mhm, nice, świetnie. Pochodnia. Na szybko i tu sobie skrafcimy ognisko. Okej. Świetnie. Mamy siekierę. Okej, ciekawe co wylatuje z tego krzewa, bo już nie pamiętam. Nie wiem, czy nie patyki. Mhm. No ale lipa, to tyle zachodu jedno dziadostwo. Okej, siekierę sobie weźmiemy. Weź to. Mamy drewno, 18 w staku. Dobra. Okej, co wywinąć z tym kurde gromerem, bo kurde teraz naprawdę nie wiem. Okej. Dobra. O, jak milutko. Kolejne pajączki. Przełożymy to z łapki do łapki. Jedzie z koksem. Okej, ludziska, było nas chyba stać już na kapelusz. Ale sobie zrobimy popkę na ptaki także. Co mi szkodzi? Nic się nie stanie. Ciemny las. Okej, poeksplorujemy sobie trochę ten świat. Dobra, są pająki jeszcze. Może mi ten rzadki lód wyskoczy w końcu. Okej, to jest istny wad na te pająki. I najlepsze to jest, że nic nie zrobią jej. Bo ona się szybko sadzi obrażenia.
Świetnie. Naprawdę świetnie. Mamy darmowe... Dobra, pozbieraj to. Mamy darmowe <laughs> pajęczyny. Zajebiście. Okej. Dobra. Ej, ale to mi też odbiera użytalność. Trochę. Dobra, coś jeszcze tutaj znajdziemy, czy nie? Możemy się przejść, przespacerować. O, tu jest cmentarz. Czy grób jeden był? Mhm. O, kwiatek. Przyda się teraz. Na ciężką sytuację. A czemu ludziska chce zrobić ten prehistyrator, czy jak to nazwać? A z takiego powodu, że... O, kwiatki. Masa jagód. Z takiego powodu, że z niego wypadają króliki. I to może być ludziska zajebiste... Coś zajebistego. Musimy tylko zabrać jeszcze 4 króliki, to sobie marchewkę na to zostawię. Uuu. Wy macie lepsze żarcie. No dobra, bierzemy szpadel i lecimy z koksem. To tak i tak musiałem to powykopywać. Okej. Okay. Oni się pozbędą całego zapasu jagód. Dobra, teraz ten szpadel lepszy. Ciekawe, ile schodzi na wykopanie jedno. Ej, 1%. Malutko. Okej, to są jeszcze też jagody. Okej, będziemy mieć co do jedzenia na całą drogę powrotną. Mhm. Świetnie. Co tu leży? A, tu jest żaba. Nieco leży. Okej, bierzemy to w obroty. Okej, wszystko im wykopię. Ja jestem świnia, nie? Okej, zaczyna się noc wydłużać, to mnie bardziej boli.
Ja też ludziska dam radę, myślę. Przez zimę. W końcu mamy tyle żarcia teraz nabraliśmy, że masakra. Ulala. Dobra, to ci wcisnę i tego więcej nie będę zbierać. Okej, ktoś się bije z pająkami, świetnie. Może coś trochę będzie darmowego, czegoś leżało. Dobra. I możemy spadać do nas na prowincję. Gdzie to się biło? Coś chyba się tam biło. Aha. Dobra, bijcie się, bijcie się. Dobra, padło. Świetnie. Ty idziesz tam to rozwalić? Okej, nice. Dobra, teraz na pewno starczy nam na zrobienie tego kapelusza. Dobra, spadamy stąd. Okej, ludziska trzeba się rozbić w lesie. Ciemnym lesie. W Darkwood. <laughs> Tutaj będzie świetna zabawa. Troszkę sobie nakrafcimy rzeczy. Okej, ale naprawdę blisko byłem tak blisko giganta jak nigdy. I to spieprzyłem. Fuck, żadnego wolnego miejsca. Okej, tutaj są pająki. Okej, myślę, że tutaj się rozbijemy. Mhm. Mamy złotą siekierę, możemy ją do końca wykończyć. Okej, to chyba drzewca nie będzie. A naprawdę blisko, jakbym miał ten dzwonek, to jest tylko liczba użyć 3 razy, ale niczego bym się już nie obawiał. By było o wiele, wiele, wiele mi łatwiej. Okej, dobra, dajmy trochę. No cicho bądź. Aha, dobra. Super. Wszystko się spaliło. Okej, pająki się boją jasnych pomieszczeń.
Okej, weźmiemy sobie te pajęczynki. Takie coś wypadło, mięso potwora bierzemy. Okej, ja widzę, że popiół jest dosyć lichym sprzętem. Dobra. Do bazy. Okej, co tak brzęczy? Okej, coś tu bzynczało bynajmniej. Okej, dobra, to nas wywali tutaj, do świnek. A my sobie skoczymy tu. Dobra, tak im szybciej, tym lepiej. Dobra, najemy się co nieco. Trzeba będzie blisko popaść te króliki. Dobra, w tym celu zrobimy sobie zaraz pułapeczkę. I powinna być klasa. Dobra. Aha, to muszę przejść przez te dziadostwo. Miejmy nadzieję, że żab nie będzie. Okej, sadzonki. Bierz to. Okej, miejmy nadzieję, że będą tam te cztery króliki. Już jednego widzę. Okej, jeden jest tu. Nawet dwa aż. Survival. Pułapka. To sobie tutaj postawimy. Okej, miała być zachęta, a nie drop. O właśnie. Jeszcze jedna. Dobra. Szybciej połapiemy, będziemy mieć spokój. Dobra. Teraz tak, co ja chciałem? Ty, Chester, masz...
To. Dwa sobie musimy w lodówce. Tak samo jak jagody. Ok, to mi się zaczyna psuć. To robimy sobie ludziska żarełko. Z tego. Wszystkiego. O, i gotujmy to. Mhm. Już w sumie zjemy to. O, come on. Szybciej, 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 szybciej. Dziękuję. Dobra, pozbędziemy się teraz tych krzaczków. Tyle myślę, że ludziska starczy. Okej. A ja muszę obrócić kamerkę. Mhm. Mamy fajne rządki. Okej, Chester, ty miałeś, chodź tutaj. Ty miałeś te lepsze sadzonki, to sobie ludziska gdzieś posadzimy na widoku, że to ładnie mi oczy cieszyło. Tylko szkoda, żeśmy aż... O cholera, zające pociekały. 9. Ale nie szkodzi, że pouciekały. Teraz tak, gdzie miałem tak z drewnem? Tu, to sobie weźmiemy. Okej, mamy jedno... Nie, nie, poczekajmy chwilę. Ludziska... Muszę sobie wykonać jedną skrzynkę jeszcze, jeden magazynek. I tak, tu sobie umieścimy mięso potwora, niech sobie gnije. Gdzieś tam też miałem schowane, ale mniejsza z tym. Okej, to można zestakować. To tak samo. To mogę schować, to mi się nie przyda na chwilę obecną. Tu mamy fletnię pana, też schowamy sobie. Tego też nie potrzebuję aktualnie. To sobie schowamy na razie, tak samo. Teraz tak. Poproszę. Marchewkę jeszcze szybciutko. Jednego królika tutaj wygonimy. Gdzie jest królik? Pyk, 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 pyk. Dobra, idź tam. Idziemy, chłopaki. Poproszę to. Może ten się już złapał, co było bardzo fajne i przyjemne. A nie, idzie dopiero. Dobra, niech idzie. Dobra, 4 deski, tak.
Mhm, dobrze. Dobra, to do magazynku, tego teraz nie potrzebuję. Będziemy tu używać raczej zimą, jak nie będę miał żarcia. Okej, teraz tak, co ja tu chciałem? Pajęczyna. Pajęczyna. Okej, to jest to, tak? Co to jest? Swing hat? Okej, i teraz miałem sobie wykonać ludziska ten magiczny przedmiot. I go sobie... Straciłem go czy nie? Dobra, jest w budowie. Więc tak, technicznie rzecz ujmując ludziska, polecimy sobie po żarcie. Coś tu brakuje do gotowania? Zrobimy sobie sałateczkę. Cook. Technicznie rzecz ludziska biorąc, polecimy gdzieś na właśnie do lasu. Mamy dwie siekierki, także jest spoko. A, sałatka się długo, długo robi. 104. Okej, a z tego coś upiekę? Nie mogę. Dobra, zjedzmy to. Dobra, to 10 kwiatków wystarczy. 112 życia, no mało trochę. Ale dobra, to sobie postawimy. To ludziska obuduję sobie murem. Im większym, tym lepszym. Właściwie, no, może kamieniołom byłby lepszy w tym wypadku. Chociaż żarcia mamy mało. Zobaczymy, zobaczymy ludziska. Czyli nawet nie potrzebuję tego. Co przeczytałem właśnie, że z tego właśnie kapelusza wyskakują króliki. To by był dobry motyw na zapewnienie sobie żarcia zimą. Żebym nie musiał się martwić o żarełko. A, i tu mamy też jeszcze mroczne paliwo. Dobra, niech to jeszcze przetrzyma chwilkę. Okej, gdzie to są drzewa kasztanowe? Tam tylko. Ładny kawał. Okej, tu jest jakiś plecaczek. Tu jest sejwik.
Dobra, a struktury, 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 struktury. Zobaczmy, ile będę potrzebować na... A, deski i lina, to tylko kamienie. Dobra, i lecimy blisko na kamieniołom. Weźmiemy sobie stak drewna w razie W. Żeby miałem coś tutaj nie pójść. Tak. Kamieniołom. Gdzie ja miałem kamieniołom? Aha, tutaj. Dobra. Tam jest ten cholerne ptaszysko jedno. Okej, może w drodze powrotnej sobie parę drzewek skosimy. A skąd to przywiało? Dobra. Kamienie. Mhm. Pięknie. Wszystko jak leci. Nie ma czego się przejmować. Tak, wiem, że jest 16 dzień. I się mam całkiem nieźle. Dobrze. Okej, tu blisko wypuściłem wszystkie kamienie, żeby mi potem tu nie kusiło łazić. Może polut, co się przyda kiedyś. A na razie tylko to. Mhm, nasionka. Poproszę. Łuka myszek.